Magdalena Kordecka, witajcie kochani, English for Busy dla Jogalifestyle. E, mam takie wrażenie, że dawno się nie słyszeliśmy, w związku z tym nadrabiam dzisiaj zaległości i mam dla Was film o tym, jak pokochać siebie. Inspiracją jest e, najlepszy nauczyciel od afirmacji Louise Hay, e, która napisała na ten temat wiele książek. Film nawet powstał właśnie dzięki Louise i w związku z tym my w Jogalifestyle uczymy się tylko od najlepszych. W związku z tym dla Was specjalne afirmacje do tego, żeby pokochać siebie, co na pewno większość z Was już wie, że jest to podstawa do tego, żebyśmy mogli dawać też miłość, tak? Bo ktoś, kto siebie nie kocha, nie, nie potrafi po prostu dawać tej miłości innym osobom, więc e, zaczynamy każdą zmianę od siebie. No właśnie, i tytułem wstępu tyle, a teraz przechodzimy do pierwszej afirmacji. Kocham to, co widzę. I love what I see. I love what I see. Miłość jest dosłownie w każdym miejscu, a radość wypełnia moje całe życie. Love is around every corner and joy fills my entire world. Love is around every corner and joy fills my entire world. I ostatnia afirmacja na dziś. A życie jest bardzo proste. Co sieję, to zbieram, a dzisiaj wybieram dawać miłość. Life is very simple. What I give out comes back to me. Today I choose to give love. I uwaga jeszcze raz. Życie jest proste, tak podzielimy sobie to może, będzie Wam łatwiej wtedy zapamiętać. Life is very simple. Co sieję, to zbieram, czyli co daję innym, wraca do mnie tak naprawdę. What I give out comes back to me. What I give out comes back to me. Dzisiaj wybieram dawać miłość. Today I choose to give love. Today I choose to give love. I z takim przesłaniem e, kończę to, co zaczęłam. I mam nadzieję do rychłego usłyszenia i zobaczenia. Pięknego dnia Wam życzę.